Nikomu tego nie pokazuję, bo to jest dla mnie, dla dzieci.
Nie wolno tak mówić, kurwa, bo dostaniesz ode mnie. No to idziemy, chodź. Dawaj, trzymaj ciocię, idziemy. No idziemy, chodź. Idź, idź, nie bój się, ja trzymam. Idź, nie bój się, idź. Opa! Ale fajnie, co? Ona sobie karetkę za ała skojarzyła.
Karetka i jo i jo?
Ja uwielbiam wodę, kurwa, uwielbiam basen.
Ja uwielbiam basen bardziej na świecie.
Klap, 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 rób, dawaj. Siadaj. Siadaj. Siadaj.
Chyba się boi, trzeba ją jakoś...
Chodź na kolanko do mnie.
Nie mogę jej namówić.
Chodź. Oj, Brian jest, zobacz, Briana przykukała. Jest Brian. Chodź, Laura, na kolanko, chodź. Jest.
Może tobie się da na kolanko wziąć.
Chodź na kolanko.
Mi
Chodź do taty. Brian, tak, chodź. Chodź do mnie na kolano. Chodź, chodź, tu na kolanko do taty. Trzymam, chodź.
Opa! He! Laura. Laura. Laura, opa.
Nie, ona to chce. To, ona będzie podlewać, ona będzie ogrodniczką.
A ja też chcę. Ja jestem ochroniarzem.
Przecież ona to wzięła teraz, a to leżało tyle czasu. I teraz chcesz, ona odłoży, przyjdzie, będziesz się to weźmiesz, Laura nie weźmie. Prosta sprawa. W czym macie problem? Sami nie wiecie, o co wam chodzi.
A to ja sobie podlewam.
Co? Co zrobisz?
A Kasper podlewa.
Nie podlejesz, bo Kasper podlewa w cieniu. Nie można podlewać na słońcu.
A czemu?
No bo